Redakcja arhn kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
A R N dot E U.
Seria FIFA to obok Pro Evolution Soccer największa współczesna marka wśród fanów wirtualnej piłki nożnej. Jednak droga pierwszej FIFA od momentu koncepcji do dnia wydania nie była usłana różami. Aby dowiedzieć się, co stało na drodze do powstania FIFA International Soccer, co uratowało projekt i jak to się stało, że na okładce pojawia się polski piłkarz, musimy cofnąć się o prawie trzydzieści lat. Na początku lat dziewięćdziesiątych Electronic Arts zaspokajało amerykański rynek gier sportowych swoimi grami sygnowanymi marką Electronic Arts Sports Network. Przyciągali oni do ekranów telewizorów i monitorów fanów takich sportów jak futbol amerykański, hokej czy golf. E A z ciekawością zaczęło spoglądać za ocean, w stronę Europy i sondowało możliwość wysłania tam swojej sportowej marki. Na starym kontynencie najpopularniejszym sportem jest piłka nożna, dlatego wybór, jaką dyscyplinę przenieść do świata cyfrowego, był oczywisty. Słuszność tej decyzji potwierdziły wyniki badania przeprowadzonego wśród czytelników brytyjskiego magazynu. Opowiadał o nim David Gardner, ówczesny szef sprzedaży i marketingu E A Europe. Zrobiliśmy badania i okazało się, że dziewięćdziesiąt procent czytelników magazynu Computer and Video Games uwielbia piłkę nożną. Dlatego jeśli mieliśmy wprowadzić markę E A Sports do Europy, to musiała być to gra o piłce nożnej. Wszystkie sportowe gry E A oprócz rozgrywki wyróżniały się wówczas znanymi nazwiskami, markami i licencjami. Gra o futbolu amerykańskim podpisana była legendą tego sportu Johnem Maddenem. Z kolei gra hokejowa oferowała w pełni licencjonowaną ligę N H L. Piłkarski tytuł musiał podążać tym trendem. Skontaktowano się z największym graczem na rynku piłkarskim, światową organizacją zrzeszającą krajowe federacje piłkarskie, czyli z Fédération Internationale de Football Association, w skrócie FIFA. I tu czas na mały polski wątek. E A Sports i FIFA ogłosiły swoją współpracę ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku na stadionie Wembley przed meczem eliminacji Mistrzostw Świata pomiędzy Anglią i Polską. Dla nas to spotkanie nie było szczęśliwe, bo nasza reprezentacja przegrała z gospodarzami trzy do zera. To wydarzenie zostało upamiętnione na okładce gry, znaczy ogłoszenie współpracy, a nie nasza porażka. Nad tytułem FIFA International Soccer pojawiają się walczący o piłkę David Platt i Piotr Świerczewski. O umowie z FIFA ówczesny pracownik w brytyjskim oddziale E A Tom Stone mówił tak. Umowę podpisaliśmy na pięć lat do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nie zdradzę, ile wyniosły tantiemy, ale to nie była duża kwota.
Szybko twórcy dowiedzieli się, dlaczego umowa z FIFA kosztowała mniej niż się spodziewali. System licencyjny działał inaczej niż w Ameryce. Tam w jej skład wchodziło właściwie wszystko – kluby, zawodnicy, stadiony. W piłce nożnej działało to inaczej i prawa rozbite są na wiele organizacji, głównie krajowych. Dopiero w kolejnych grach w serii pojawiło się wiele brakujących licencji, na które elektronicy liczyli od początku. W pierwszej Fifie zagramy reprezentacjami czterdziestu ośmiu krajów, które nie posiadają oryginalnych składów. Dlatego możemy podczas gry spotkać takie kwiatki jak grający dla reprezentacji Portugalii Luis Figaros, a dla biało-czerwonych gole zdobywają sportowcy o rosyjsko brzmiących nazwiskach. Członkowie zespołu deweloperskiego wypełniali luki, nadając wirtualnym piłkarzom nazwiska swoje oraz swoich rodzin. Co jeszcze lepsze, E A Sports nie mogło do swojej gry wstawić nawet największego piłkarskiego święta, czyli Mundialu. Licencję na Mistrzostwa Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku posiadało już studio U S Gold, które pracowało nad grą poświęconą temu turniejowi. Całą sytuację z licencjami David Gardner wspomina słowami: Później odkryliśmy, że licencja nie zawiera nazwisk, podobizn piłkarzy i herbów drużyn, ponieważ system licencyjny w piłce nożnej nie był zorganizowany w ten sam komercyjny sposób, co ligi w Stanach Zjednoczonych. Za stworzenie gry odpowiadał kanadyjski oddział E A wspierany przez Brytyjczyków, a projektem kierował Brian Macmillan, kibic Chelsea Londyn i miłośnik futbolu. Zespół jednak musiał mocno walczyć o tytuł, bo nie wierzyło w niego samo Electronic Arts, co zdradził asystent producenta pierwszej FIFA, Mark Aubin. E A myślało, że nie sprzedamy ani jednej kopii. Uważali, że to będzie totalna katastrofa. Jeszcze dosadniej o postawie amerykańskich elektroników wobec FIFA mówił szef marketingu E A Sports. E A miało FIFA gdzieś. Zespół długo przekonywał centralę, że warto dać jej szansę. Amerykańskiej E A ciężko było przekonać do stworzenia gry o sporcie mało popularnym w Stanach. Dla przeciętnego zjadacza burgerków był to sport dość egzotyczny. Piłka nożna nie miała tam nawet żadnej zorganizowanej ogólnokrajowej ligi. Pomoc, paradoksalnie, przyszła w postaci małego budżetu na produkcję. Przez jakiś czas mieliśmy mały budżet, coś około pięćdziesięciu lub stu tysięcy dolarów. Jeśli wynosiłby on w milionach, to momentalnie skasowano by projekt. Nie byłoby sposobu na usprawiedliwienie takich wydatków. Kosztowaliśmy na tyle mało, że nie zwracano na nas uwagi. Zdarzało się na spotkaniach, że ludzie dziwili się i pytali, czy nie skasowaliśmy już tej gry?
Co ciekawe, z powodów licencyjnych zastanawiano się nad wydaniem gry pod innym tytułem w Ameryce. FIFA International Soccer miała zastąpić nazwa Team U S A Soccer, ale zrezygnowano z tego pomysłu. Jednym z argumentów była sprzedaż gry. Jeśli zmieniono by tytuł i sprzedaż nie byłaby zadowalająca, to niesprzedane kopie pod oryginalną nazwą można było zawsze wysłać do Europy. Amerykańskie E A tak bardzo wierzyło w sukces tej gry, że ich to przekonało. Kanadyjski i brytyjski zespół pracował po szesnaście godzin dziennie, by wyrobić się na czas. Początkowo premierę planowano na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, ale wyszedł przeciw ze strony FIFA, która nie chciała doprowadzić do rywalizacji gry E A z oficjalną mundialową produkcją. Długo zajęło zaprogramowanie przekonującego zachowania zawodników, aby gra nie wyglądała jak podwórkowa kopanina. Po rozwiązaniu tego problemu i kilku mniejszych zakończono produkcję. FIFA International Soccer trafiła do rąk graczy w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i okazała się sukcesem. W ciągu czterech tygodni sprzedano pół miliona kopii. Z początku gra ukazała się na konsolę Sega Mega Drive, w ciągu następnych miesięcy została przeportowana na S N E S-a oraz komputery, a nawet na Game Boya. Sama rozgrywka pozwalała poczuć atmosferę piłkarskiego spektaklu. Przekonująco jak na tamte czasy wypadają bogate animacje piłkarzy i publiczności. Boiskowi gladiatorzy rzucają się, główkują, strzelają z przewrotki czy cieszą ze zdobytej bramki, a widzowie podnoszą się z krzeseł, machają rękami i flagami albo błyskają fleszami aparatów podczas robienia zdjęć. Nie sposób znaleźć statycznego miejsca, na każdym skrawku trybuny się poruszają. Wszystkiemu towarzyszy świetnie brzmiący doping z trybun. Piłkę kopaną od E A wyróżniała również kamera. We wszystkich ówczesnych produkcjach, takich jak Sensible Soccer czy Kick-Off, zmagania cyfrowych piłkarzy obserwowało się z lotu ptaka. W pierwszej Fifie postawiono na rzut izometryczny. Tom Stone nietypową kamerę argumentował tak. Sensible Soccer był bardzo popularny w tamtym czasie, ale była to gra z kamerą z lotu ptaka i pomyśleliśmy, że jeśli mamy przenieść wszystko, co najlepsze z gier E A Sports do naszej gry piłkarskiej, włączając w to realizm Maddena N F L, to musimy zrobić porządnie działającą kamerę. Grę można dostosować do swoich preferencji. Jeśli lubimy brutalność, to wyłączymy faule albo przeniesiemy podwórkową zasadę o braku spalonych. Czas jednej połowy ustalimy pomiędzy dwoma minutami do nawet rzeczywistych czterdziestu pięciu. Opcje przed rozpoczęciem meczu pozwalają również wybrać rodzaj nawierzchni między naturalną trawą a sztuczną, zdecydować o pogodzie oraz trybie rozgrywki między symulacyjnym a zręcznościowym.
Każda z czterdziestu ośmiu reprezentacji ma swoje statystyki. Miało to zapobiegać sytuacji, gdzie Luksemburg bez wysiłku ogrywa potentata pokroju Brazylii. W praktyce niezbadane są wyroki symulatora wyników, ale nawet w rzeczywistości zdarzają się niespodzianki. Drużyny mogą walczyć ze sobą w czterech trybach. W meczu towarzyskim zagrają jedno spotkanie wybrane przez gracza zespoły. W lidze, jak to w lidze, każdy gra z każdym, zdobywając dwa punkty za zwycięstwo i jeden za remis. W pucharze gramy do porażki lub przejścia przez wszystkie fazy. Jest jeszcze inspirowany mundialem turniej. W nim podzielone na grupy dwadzieścia cztery drużyny, bo tyle zespołów liczyły sobie Mistrzostwa Świata w dziewięćdziesiątym czwartym roku, walczą o awans do fazy pucharowej. Co nieco dla siebie znaleźć mogli też miłośnicy taktyki. Przed spotkaniem i w jego trakcie można zdecydować, jak wysoko mają grać poszczególne formacje, czy zespół ma skupić się na ataku i grać długimi podaniami, a może zamurować dostęp do swojej bramki, stawiając nacisk na obronę. Ustalimy też wyjściowy skład i system, którym zagramy. W trakcie meczu możemy naturalnie dokonywać zmian. Piłka kopana od E A pozwalała również obejrzeć ostatnią akcję w formie powtórki. Można cofnąć mecz o parę sekund, aby obejrzeć sporną sytuację czy podziwiać ładną bramkę. Tak wyglądały początki serii, która co roku trafia do milionów graczy. FIFA rozwinęła się, swoją twarzą reklamują ją najwięksi piłkarze, a i w środowisku e-sportowym jest to stały element krajobrazu. Kanadyjczycy i Brytyjczycy z E A nie bali się zaryzykować i opłaciło im się to, a dzisiaj dla elektroników jest to kura znosząca złote jaja. Gdyby nie wydarzenia z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, to rynek gier piłkarskich mógłby wyglądać dziś zupełnie inaczej i nie mielibyśmy możliwości dzięki Fifie złapania zapada, by przeżywać sportowe emocje w cyfrowym świecie.